Świetna pogoda, bardzo słonecznie. Normalnie, oprócz tego zimnego wiatru, to ekstra by było. Byłoby bardzo, ale to bardzo gorąco. Dzień dobry, moi kochani, witajcie serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj mamy mm, poniedziałek, zaczynamy nowy tydzień. Kurczę, prawie połowa maja, dzisiaj jest trzynasty. E, ja, słuchajcie, pod mrówką, pod mrówką idę kupić dwie donice, albo trzy, do moich begonii dragonów. E, nie mam tych donic, a może by coś było właśnie w mrówce. Pewnie największy wybór tu będzie. E, ziemię mam. Myślę dzisiaj też wsadzać wszystkie kwiaty na, na okna, na balkony, na parapety. E, I mm, zastanawiam się, czy ten mróz będzie, nie będzie. Może już nie będzie. Dzisiaj nie było, u nas nie było w ogóle. Było w sumie rano o ósmej, jak wyglądałam przez okno, to było na plusie chyba dziesięć stopni, czy dwanaście nawet. Także ciepło. No dobrze, kochani, zobaczymy, co w tej mrówce i oczywiście pokażę Wam, czy udało się coś kupić, czy nie udało się. Będziecie poinformowani. No i kurde, nie kupiłam, słuchajcie, tych doniczek. Są doniczki, dużo doniczek, pięknych doniczek różnych, ale nie ten kolor. Ja chcę grafit, a jest szary, jasny, a ja mam na parapetach grafitowe. Chyba jutro wybiorę się do mrówki i sobie w mrówce kupię w Jędrzejowie. Tam na pewno będzie większy wybór, w związku z tym ech, taka decyzja, że nic pochopnie. Zamykam samochód, jesteśmy pod Dinem, idę na zakupy. No i mamy Dino, kochani. Nawet spoko, słuchajcie, zobaczcie, w Biedronce ciągle remont. Jakieś sprzęty auta. Remontuje nam się Biedroneczka. Mam nadzieję, że to nie będzie mm, długo trwało i będziemy mogli szybko z niej skorzystać. Są zakupy, moi kochani, mam parę rzeczy takich zbędnych, niezbędnych, które na chwilę obecną potrzebuję. Mam chlebek, są bułeczki dla mnie i dla mojego Grześka. On będzie potrzebował na drogę, bo wyjeżdża. Są też, słuchajcie, owoce, jakieś banany, jabłka. Jabłka niedużo. Jest arbuz mini. Kupiłam też rękawiczki, bo te, które mam w domu, są dla mnie za duże. Raczej, raczej na męską dłoń. Co tu jeszcze jest? Słuchajcie, trochę słodyczy mam, mam śmietanę, mam twaróg, są ogórki, jakieś tam donaty, soczki, mam wędlinkę taką krojoną prosto z lady, o tutaj jest. Jeszcze, słuchajcie, takie mini knopersiki, jest też kola. Znalazła się też tam woda i jakieś napoje. Fajne te krakersy mają.
Poznaję dopiero ten sklep, bo rzadko bywałam wcześniej i takie ciekawostki, e, których nigdy nie jadłam, chętnie skorzystam i spróbuję. No i oczywiście lodzika, świderka. Uwielbiam te świderki takie, one są i z sorbetem, i śmietankowe, także pakujemy. Cześć, dzień dobry moi kochani, witajcie serdecznie. Mamy dzisiaj wtorek, tak. E, dzisiejszy dzień można by uznać, że i był bardzo leniwy. Dlaczego? Wyobraźcie sobie, że w mojej pracy padły wszystkie komputery. I tylko nie u nas w oddziale banku, ale w oddziałach, oddziałach banku naszego w całej Polsce. W związku z tym nie mogłyśmy w ogóle obsługiwać klientów. Nie było szans się w ogóle zalogować. Dopiero gdzieś o godzinie piętnastej pięćdziesiąt ruszyły wszystkie systemy. Także analitycy, informatycy mieli dzisiaj co robić. Moi drodzy, ja dzisiaj trochę sama, Ada jest u koleżanki. Jest już godzina, myślę, że koło dziewiętnastej. Korzystając z okazji, że jestem sama w domu, troszeczkę sobie nadgoniłam pewne sprawy. Po pierwsze, słuchajcie, byłam w gminie, załatwiłam dokumenty i to już jest koniec, jeśli chodzi o nasz, naszą wymianę pieca, ponieważ złożyłam dzisiaj ostateczne dokumenty ze, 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 z złomowania pieca. E, oczywiście jakieś tam zaświadczenie, oświadczenie, mnóstwo podpisów i e, teraz tylko czekamy na zwrot e, środków z ochrony środowiska za wymianę pieca. E, ja się załapałam na ten pułap czterdzieści pięć procent, więc taką też kwotę e, z całości pieca, instalacji i wszystkich tych rzeczy, które były potrzebne, będzie nam zwrócona. Ale kochani, co jeszcze? Byłam w Mrówce, byłam w Mrówce, byłam, kochani, w Pepco, byłam, yy, gdzie jeszcze byłam? W ogrodniczym sklepie. No mnóstwo rzeczy dzisiaj załatwiłam. Już Wam pokazuję, co mi się udało kupić. Jeżeli chodzi o Pepco, znowuż zakupiłam kolejne wieszaki. U mnie wieszaków nigdy za mało. Ja naprawdę bardzo dużo tych wieszaków teraz, szczególnie latem, potrzebuję, bo tych bluzek, koszulek, sukienek i kurtek różnych, takich letnich i bluz jest bardzo dużo. I ja wolę mieć je powieszone, niż tak wiecie, złożone w kostkę i wrzucone do szafy. W Pepco też zakupiłam bardzo ładne spodnie. Zobaczcie, taki jakby boyfriendy, nie wiem, nie znam się, może głupio gadam. No, dziewczęce spodnie i one kosztowały trzydzieści pięć złotych. Takie dosyć z wyższym stanem dla mojej Ady na metr czterdzieści. Tutaj mają taką nogawkę zawiniętą delikatnie. Mam nadzieję, że jej się spodobają. Już powoli w, tak jakby wyrasta z tego schodzenia w getrach, takich leginsach. Gdzieś bardziej woli takie luźniejsze.
Gdzieś bardziej woli luźniejsze rzeczy. Co ja jeszcze wzięłam w Pepco? W Pepco, kochani, wzięłam oczywiście skarpetki krótkie, niebieskie, zdziwicie się, ale ja gdzieś wolę dla Ady ciemniejsze te skarpetki. Ona ciągle, chociaż tutaj te granatowe to tylko są jedne, tu są białe, tu są niebieskie. Ostatnio wzięłam cały zestaw różowych. Wzięłam też bardzo fajne te rajstopy. Zestaw takich dwóch par rajstop i one są świetne. Słuchajcie, jeśli szukacie rajstop i chcecie, żeby były wygodne, nie spadywały z, wiecie, z tyłeczka, to będą idealne rajstopki i one są ani cienkie, ani grube, idealne, bielutkie, śliczne. Tym razem udało mi się kupić całkiem gładkie, rozmiar metr czterdzieści sześć, metr pięćdziesiąt dwa, ze względu na to, że Ada jest dosyć wysoka. W Pepco wzięłam też, słuchajcie, taką ściągaczkę z gumką i do tego mam takie, no, taką gąbkę do mycia. Ja mam, słuchajcie, taki niby karcher, ale to nie jest karcher. Słuchajcie, taką ściągaczkę właśnie do ściągania piany z, i, i w ogóle całego płynu z szyb. Ale mi się rozładowały, nie mogę znaleźć ładowarki, no i tu jest taka mała zagwozdka, ale na pewno się znajdzie. Natomiast to będzie takie podręczne, poręczne i teraz też chcę umyć okna w garażu, więc na pewno taki mini gadżet mi się przyda. Kupiłam też, słuchajcie, metalowe słomki i do tych metalowych słomek jest dołączona taka fajna szczoteczka i jej mi brakowało, bo mam w domu takie słomki, słuchajcie, metalowe, srebrne, nie zakrzywiane, tylko proste całkiem i nie za bardzo mam je czym czyścić. Gdzieś mi ta szczoteczka zginęła, a ja tutaj po przecenie kupiłam, słuchajcie, za pół ceny, za pięć złotych. Mam cztery słomki za pięć złotych. Oczywiście te listeczki można zdjąć, żeby nam nie przeszkadzały w myciu, czy w ogóle w takiej obsłudze. I takie fajne, miłe kolory letnie, wakacyjne. Super. Cieszę się, że udało mi się kupić takie słomki i y, oczywiście tą szczotkę. Y, Zobaczcie, co jest w Pepco, co było w Pepco. Słuchajcie, jest to taki gadżet mini mm, sorbety. I tutaj, co tu piszę, że co to jest? Tak, ice cream, coś tam, nie? Słuchajcie, i to jest fajne z tego tytułu, że po pierwsze mamy to w pojemniku i wkładamy w całym pojemniku do zamrażarki. Po drugie, zobaczcie, mamy te końcóweczki i nalewamy tutaj sobie albo jakiś sok, albo sorbet, albo na przykład zmiksowane owoce. Może być też jogurt i też zamarznie. A później, słuchajcie, nie wiem, czy mi się uda, tak jakbym chciała, nie, nawet nie trzeba odkręcać. Tu jest w środku dziurka, możemy nalać takiej mocno ciepłej wody i momentalnie, słuchajcie, będzie możliwość wyjęcia, bo wtedy te nasze żółte pojemniczki nagrzeją się i automatycznie ten lodzik wyjdzie. Dużo mówienia, ale naprawdę wydaje mi się, że fajny gadżet. Nawet z ciekawości sprawdzę, ile on kosztował.
dziesięć złotych, słuchajcie, jeżeli chodzi o takie mini, mini lodziki, a dla Ady takie mini lody są idealne, więc żeby nie przesadzić. Kupiłam też, słuchajcie, taki fajny pojemnik szklany. Zobaczcie, szklany pojemnik, plastikowa przykrywka, co prawda. Chcę tutaj wkładać wędlinę w lodówce, do lodówki. Jeśli kupię wędlinę, to żeby nie leżała w jakiejś foliowej torbie, w torebce i będę sobie zamykać tą wędlinkę. Będzie to jest taka, taka miseczka, taki pojemnik wędlinowy. Nie wiem, czy to dobrze nazywam, ale coś takiego zakupiłam. On ma siedemset mililitrów. Oczywiście może też służyć do innych rzeczy, ale zachowawczo kupiłam go po to, żeby był na wędlinkę. On kosztował dwanaście złotych. Czy jeszcze coś jest? Jest, słuchajcie. Taka, można by to nazwać, że to są podkładki śniadaniowe, ale ja nie będę tego używać jako podkładki śniadaniowe. Fajne, takie jakby słomkowe, nawet można by powiedzieć, że to nie jest słomka, a kawałeczki drewna. I one, słuchajcie, kosztowały piętnaście złotych. Tutaj są dwie sztuki, trzydzieści centymetrów na czterdzieści pięć centymetrów. A czy to pisze, co to pisze? Jak to się nazywa? P L N? Szukam, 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 słuchajcie. Mata stołowa. Są to takie dwie maty i ja na tej macie, słuchajcie, położę oczywiście na stole jadalnianym, na tej macie sobie położę cukiernicę, czy jakieś tam miseczkę z, z słodkościami. Drugą położę sobie na komodzie. Taka, wiecie, nowość, świeżość, fajnie to będzie wyglądać i takie jasne kolory, bardzo przyjemne, neutralne. Zakupiłam też dwa kosze do łazienki, żeby włożyć tutaj różnego rodzaju um, detergenty, żeby nie stały tak, wiecie, chamsko na półce, a żeby można było je po prostu poustawiać i postawić wysoko na półce. Ja już z tych, z tej kolekcji mam, słuchajcie, kosz dla bielizny właśnie też w tej łazience i mam też w wiatrołapie też taki kosz jeden na czapki, szaliki, na pewno widzieliście. Bardzo mi się podoba ten, ta forma, ten deseń tych koszy, bardzo naprawdę mocno są, mocno, nie mocno, źle mówię, są porządnie zrobione. I teraz tak, kupiłam też sobie taką jeszcze szczotkę do czyszczenia. O matko, szczotka do czyszczenia, ona u góry ma pojemnik na płyn, więc ten płyn automatycznie sam się dozuje do szczotki i można czyścić różne rzeczy. Grilla można czyścić różne powierzchnie, można czyścić gary, ale można też czyścić, słuchajcie, dywan w miejscach najbardziej zabrudzonych. Ja też kupiłam go z myślą o czyszczeniu kanapy, bo dosyć tam, wiecie, w niektórych miejscach jest sporo plam i yy, chodzę z gąbką, zamaczam w płynie czy szoruję, a tak to będę miała, słuchajcie, od razu.
<clears throat> Taka mini szczotka nie jest droga, dziesięć złotych, kochani. Ada ma taką butelkę, słuchajcie, do napełniania tych właśnie mini balonów, więc kupiłam jej zapas balonów. I ostatnia rzecz to są fajne majteczki, zobaczcie, takie, nawet kupiłam dwie, dwa zestawy. Oczywiście bielizny, również dla Ady, nie dla mnie. Wydaje mi się, że będzie zadowolona, bo takie są, dosyć są wysokie, wyższe, jakby to powiedziała moja mama, zadatne. Także dwie pary, dwa komplety bielizny i w sumie z Pepco to wszystko. Słuchajcie, byłam też w Mrówce i w Mrówce zakupiłam sobie zakrętki. Zakupiłam również, słuchajcie, podstawki do moich doniczek na parapety. Już Wam pokazuję. O, zobaczcie, podstawki mam w tym kolorze, w szarym kolorze właśnie donice na okna, na parapety i, i nie miałam tych podstawek. Nie wiem, co się z nimi stało, czy w ogóle je miałam, a może miałam, w ogóle nie miałam tych podstawek. Muszę pamiętać, żeby zrobić dziurki w donicach, tych właśnie grafitowych, bo w tamtym roku nie było i czasami mi się zdarzyło przelać kwiatka i ta woda nie odchodziła. Po prostu o tym totalnie zapomniałam, więc muszę jeszcze, słuchajcie, pobawić się, nie wiem, jakimś tam rozgrzać jakiś gwóźdź i porobić dziurki od spodu, żeby później mogła ta woda się odsączać na tej, na te podstawki. Kupiłam również, słuchajcie, <clears throat> to też w Mrówce za pięć dziewięćdziesiąt dwa takie haki. I to są haki na wieszaki na drzwi. Na drzwi mi się moje ubrania, jak czasami sobie powieszę bluzkę na wieszaku, na wieszaku, tak, na takim standardowym wieszaku, to właśnie mi się tutaj nie mieści, słuchajcie, ten wieszak na drzwi, albo się po prostu czasami zdarzają wieszaki, które się nie przekręcają, to już totalnie, więc sobie powieszę na takich wieszaczkach i one takie będą przydatne właśnie na drzwi czy na szafę. Widziałam te wieszaki na Temu, widziałam na Sheinie, na AliExpress, no ale jakoś nie wpadło mi do głowy, żeby je zamówić. Ostatnią rzeczą, jaką kupiłam, słuchajcie, w Mrówce, to ogromna miska, ale to ogromna, słuchajcie, największa jaka była. Będzie to miska, zobaczcie, jaka wielka miska. Na pranie suche, nie na mokre, bo mokrego prania nie mam, bo ja mokre pranie, słuchajcie, przerzucam od razu do suszarki i się suszy. Natomiast zdarza mi się, i to bardzo często, nie składać na bieżąco prania. I tak piorę, powiedzmy, pięć pralek, później pięć suszarek i rzucam, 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 rzucam taką kupę na łóżku. A wiecie, to jest takie, że jak to jest na łóżku, to tak nie zawsze od razu sobie to poskładam, więc chcę mieć taki pojemnik i on jest idealny, bardzo duży na właśnie pranie.
Hol zrobiony, kochani, z moich bieżących zakupów. Byłam też dzisiaj, jak wczoraj byłam w Dino, to dzisiaj byłam w Lewiatanie. Kupiłam sobie mm, tam kilka drobnych rzeczy do domu spożywczych. Między innymi płyn do płukania, bo mi się skończył. Bieda, kochani, bez Biedronki. Tam był Eden, taki różowy, biały i um, ciemnoróżowy. I o matko, jak się mi zaświeciło słońce. Słuchajcie, i to muszę się schować, bo mnie chyba źle widać za, za folią. I te Edeny to były takie raczej perfumy do prania niż płyn do prania. I świetnie pachniało pranie, natomiast no, oprócz Biedronki nigdzie tego nie widziałam, więc kurczę, no po te płyny do płukania będę się musiała wybrać kiedyś do Biedronki, do Wodzisławia. Te wszystkie podstawki zostawiam sobie tutaj, będę, kochani, sadzić kwiaty i to będzie najprawdopodobniej dopiero jutro. Nie dam rady, słuchajcie, mam przygotowane donice, mam przygotowane podstawki. A co to, te podstawki będą małe? Czy mi się wydaje? I kochani, no i będziemy jutro sadzić te kwiaty. Widzę, że już zaczynają mi kwitnąć te, co kiedyś kupowałam. Dobrze mają w folii, jeszcze dzisiejszą noc wytrzymają, a jutro, kochani, bierzemy się za sadzenie. Jutro e, zimna Zośka, zobaczymy, co pokażę. E, widzę, że w folii muszę już podlać pomidory. Słuchajcie, zobaczcie, bo wysychało, więc trzeba będzie je e, podlać. Natomiast e, jeżeli chodzi o kwiaty, o, zobaczcie, też zaczęły kwitnąć. E, nic im się tu złego nie dzieje. Wiadomo, trzeba pamiętać o podlewaniu, żeby nie zemdlały. Może nawet dzisiaj z nawozem. Takie solidne nawożenie będę dopiero robić w donicach. Natomiast tutaj muszą jeszcze do jutra wytrzymać. No dobrze, kochani, bardzo dziękuję Wam za dzisiaj. Fajnie, że jesteście, że oglądacie. O, widzę rabarbar, takie co prawda bardzo cienkie te łodyżki ma, ale może jedno ciasto uda się zrobić. Pozdrawiam Was serdecznie, no i oczywiście do zobaczenia wkrótce.